Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Wreszcie mamy jakąś ładną, słoneczną pogodę. Początek czerwca. Tydzień się kończy, trzeba było trochę autko umyć na weekend. Zrobić jakiś trening. Dzisiaj troszeczkę o trenowaniu opornych grup mięśni, bo mam czasami, znaczy w sumie dosyć często mam takie pytania od trenujących, jak sobie radzić z tymi opornymi grupami mięśni, które mi akurat nie rosną, z którymi mam problemy, które się nie rozrastają tak jak inne. Przede wszystkim takie grupy mięśni trzeba potraktować oczywiście priorytetowo, ale co to znaczy priorytetowo? Bardzo, bardzo wiele osób, nie wiem dlaczego, nie wiem, nie potrafię tego zrozumieć, chcąc na przykład poprawić jakąś grupę mięśni, niech to będą, nie wiem, bicepsy czy nogi na przykład, trenuje częściej niż pozostałe grupy mięśni. Czyli na przykład, nie wiem, plecy, klatkę ktoś trenuje sobie raz w tygodniu, a że mu nogi nie idą, to trenuje dwa albo nawet i trzy razy w tygodniu. I mówiąc szczerze, nie wiem, jaki ma być tego efekt. Uważam, że efekt będzie odwrotny do zamierzonego, czyli przetrenowanie i jeszcze dalszy regres tej grupy mięśni. Przecież najpierw jest potrzebna regeneracja, a dopiero po regeneracji następuje wzrost mięśnia. Jeżeli on będzie ciągle stymulowany i nie będzie czasu na odnowę, na regenerację, no to kiedy on ma urosnąć?
Można trenować w takim razie, jak ktoś trenuje 2 lub 3 razy w tygodniu, załóżmy nogi, bo mu nie idą, to dlaczego nie trenuje codziennie albo nawet 2 razy dziennie? No przecież teoretycznie powinien być jeszcze lepszy efekt. Tylko właśnie o to chodzi, że nie tędy droga, żeby rozwinąć słabszą grupę mięśni, przede wszystkim trzeba nauczyć się, jak z nią postępować. Zwykle słabsze grupy mięśni oporne są dlatego słabsze, ponieważ mamy problemy z wyczuciem pracy tych mięśni. Tak jest w większości przypadków. Trzeba po prostu poprawić to czucie mięśniowe między mózgiem a trenowanym mięśniem, żeby on trenował i pracował tak, jak należy. Jeżeli będzie odpowiednio stymulowany, musi to zareagować jakoś wzrostem. Trenowanie częściej jakiegoś mięśnia, żeby on po prostu urósł, nie ma najmniejszego, według mnie, najmniejszego sensu. Podobnie jak istnieje takie przekonanie, że naturale powinni częściej trenować, ponieważ to trening wzmaga syntezę białek i w związku z tym, że nie biorą sterydów, to będą mieli lepsze wzrosty, trenując częściej. No według mnie to jest kolejne błędne założenie, bo właśnie trenujący bez wspomagania mają niższą regenerację i powinni postawić właśnie na regenerację mięśni, a nie na częste trenowanie. Czyli wracamy do korzeni. Najpierw regeneracja, potem odbudowa i wzrost dopiero na trzecim miejscu. Czyli jak ma nastąpić wzrost, jeżeli ciągle będzie trenowany i przetrenowywany mięsień i nie damy mu czasu na dojście do siebie i nadbudowę uszkodzonych włókien mięśni podczas treningu. Ja na przykład moją grupą priorytetową są oczywiście plecy. I ja zrobię porządny trening pleców w poniedziałek, bo zawsze robię plecy po 2 dniach odpoczynku, po weekend nie trenuję. Ja jeszcze odczuwam skutki tego treningu w piątek. Jeszcze czuję takie pobolewania różne, takie... No po prostu czuję, że te mięśnie były trenowane. Czyli teoretycznie mógłbym w sobotę czy w niedzielę już trenować znowuż plecy dopiero. No trenuję zwykle znowuż w kolejny poniedziałek. Ale lepiej się starać zrobić ten mięsień intensywnie, przetrenować i dać mu szansę na regenerację, niż go ciorać nie wiem ile razy w tygodniu z nadzieją, że to poprawi <laughs> wzrost tego mięśnia. No, według mnie nic bardziej błędnego. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o te właśnie słabsze, odstające grupy mięśni. A jak należy z nimi postępować?
No po pierwsze, traktować je oczywiście według zasady priorytetu, czyli trenować je jako pierwsze na treningu, ewentualnie po dniu lub dwóch dniach przerwy, tak jak ja w przypadku moim to są plecy, czyli trenuję po weekendzie zwykle plecy, gdzie jestem wypoczęty, mam najwięcej energii, mogę się skupić na trenowaniu właśnie pleców. Po drugie, akcentować oczywiście negatywną fazę powtórzenia. Wtedy następuje najwięcej mikrourazów właśnie w mięśniach i one wtedy najbardziej odpowiadają wzrostem. Czyli skupić się na technice i akcentować tą negatywną fazę powtórzenia w każdym ćwiczeniu. No i oczywiście pracować nad czuciem mięśniowym, nad poprawną techniką. Z pozoru można trenować poprawnie technicznie, tak na oko, powiedzmy, stojąc z zewnątrz, ale też nad tym czuciem mięśniowym trzeba popracować. Każdy musi to zrobić we własnym zakresie. Czyli nad tym powiązaniem mózg-mięśnie trzeba też pracować czasami nawet kilka lat, żeby nauczyć się właśnie tego czucia mięśni i wtedy ten trening jest skuteczny. I wtedy można dopiero zaatakować poprawnie trenowany mięsień. I wtedy można sobie pozwolić na niewielką liczbę serii. Wbrew pozorom początkujący i nawet średnio zaawansowani muszą wykonywać więcej serii na daną grupę mięśni, żeby się nauczyć właśnie tego czucia mięśni. Oni jeszcze nie potrafią tak mocno przetrenować danego mięśnia, dlatego muszą po prostu zrobić troszeczkę więcej objętości tego treningu. I paradoksalnie właśnie początkujący powinni trenować troszeczkę więcej i dłużej, a zaawansowany zawodnik, który potrafi zmęczyć w danym ćwiczeniu grupę mięśni jedną serią, wystarczy mu właśnie ta jedna seria lub dwie maksymalnie. Ponieważ on już trenuje na takich obciążeniach, ma tak wyrobione czucie mięśniowe, że nie potrzeba trenować więcej. Oczywiście też w wypadku treningu początkujących więcej nie oznacza, żeby godzinami siedzieć na sali treningowej. Ale na przykład zamiast jednej czy dwóch serii, początkujący, taki zupełnie trenujący siłowo, powinien sobie zrobić 3 lub maksymalnie 4 serie, żeby właśnie nauczyć się tego czucia mięśniowego i tego powiązania mózg-mięśnie. To gwarantuje skuteczny trening. No i co, warto na te oporne grupy mięśni też zastosować techniki intensywne, zwiększające intensywność, czyli oczywiście wymuszone powtórzenia, super serie akurat nie jestem zwolennikiem, ale mogą być też super serie i oczywiście dropsety, moje ulubione. Tu naprawdę można wejść na nowy wymiar intensywności i stosując te techniki. I w ten sposób właśnie można mocniej zaatakować mięsień i dać mu odpocząć, a nie trenować go 10 razy w tygodniu, licząc na jakiś cud, że on się nagle obudzi i będzie nagle rósł, nie wiadomo z jakiego powodu w ogóle.
Nie dając mu szansy w ogóle na regenerację, a co dopiero mówić o jakimś wzroście. Oczywiście zakładam tutaj, że dieta jest dopięta z odpowiednią ilością białek, węglowodanów, z odpowiednią ilością kalorii i wtedy właśnie można te oporne grupy mięśni zaatakować tak jak Wam mówię. Priorytetowo, intensywnie jak najmocniej się da, z akcentowaniem fazy negatywnej, stosować techniki intensywnościowe, pracować przede wszystkim nad czuciem mięśniowym i dać odpocząć tym mięśniom. Odpowiednia regeneracja i jakiś efekt musi przyjść. Zwykle jeżeli jest poprawa czucia mięśni, zawsze jakiś efekt w postaci wzrostu tego mięśnia musi nastąpić. Można machać całymi, całymi latami, nie czując w ogóle pracy trenowanych mięśni i to jest taka praca na marne w zasadzie. A więc co, no moim sposobem na oporne grupy mięśni właśnie jest to, co Wam przed chwilą powiedziałem. Ja z mojego doświadczenia wiem, że nad poprawnym czuciem mięśni w treningu pleców pracowałem kilka, kilka ładnych lat naprawdę, żeby nauczyć się prawidłowo napinać mięśnie przy wiosłowaniach, przy ściąganiach z góry. Teraz w zasadzie czuję każdy ruch tak jak należy. To nie znaczy, że mięśnie są pleców jakieś tam, nie wiem, jak miał Dorian czy ktokolwiek inny z czołówki zawodowców. Ale na pewno nie odbiegają tak od reszty, tak jak na początku mojej kariery. Moje plecy strasznie odbiegały od reszty sylwetki. A teraz powiedzmy już nie jest to aż tak bardzo rażące. Ale latami pracowałem właśnie nad tym czuciem mięśni, nad intensywnością treningu. Traktowałem plecy priorytetowo i dzięki temu właśnie nie ma takich rażących dysproporcji w rozwoju tej grupy mięśni. I powiem szczerze, nawet mi nie przyszło do głowy, żeby trenować 2, 3 czy 4 razy w tygodniu, bo to by było skazane z góry na niepowodzenie. Tak więc to taki jest mój sposób na powiedzmy te bardziej oporne i trudniejsze w rozwoju grupy mięśni. Ja tymczasem co? Za tydzień mamy zawody Europe Pro w Hiszpanii. Przygotowuję się już na pełnym gazie. Pewnie przed samym wylotem za kilka dni wrzucę Wam aktualną formę już w stroju startowym. Chciałem Was jeszcze zaprosić na mój ostatni trening bicepsów i pleców. W zasadzie najpierw pleców, potem bicepsów. Z tego tygodnia, jaki zrobiłem. I co? Do następnego razu. Do następnego filmu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o sugestiach odnośnie tematu filmów. Chętnie podzielę się z Wami swoim doświadczeniem. Trzymajcie się, na razie, hej.